Urządzeń, tak? Bo to jest główne. Mam tak, byliście na antresoli technicznej, tak? Poziom 3,5. Tam stoją takie trzy zabawki, tak? No. Tu macie rzut, są trzy centrale wentylacyjne, tak? Umieszczone na antresoli. Mam 5 wentylatorów oddymiających. Oddymianie coś studiowaliście? Oddymianie pasaży, coś takiego, pożarowa wentylacja, tak? Wiecie coś? No to że będzie, to jest najważniejsza instalacja, bo wentylacja mechaniczna ma wam zapewnić komfort i dostawę świeżego i zużytego powietrza, wymianę, zapewnić komfort, odpowiednią temperaturę powietrza, prawda? A wentylacja oddymiająca to działa w przypadku pożaru, tak? Mamy wentylatory oddymiające o odporności ogniowej EI120, czyli w trakcie 2 godzin ma wytrzymać, ma nam oddymić określoną ilość powietrza, czyli w przeciągu 2 godzin nie może nic nam spłonąć, zniszczyć, tak, wentylatora czy urządzeń i tak dalej. Do tego wentylatora stosuje się kanały o tej samej odporności, głównie to jest promat, tak? Słyszeliście o takim materiale. To są takie płyty niepalne. I w momencie, jak wentylacja mechaniczna nam chodzi, nawiew, wywiew, tak, na poziom plus 2, plus 1, ona sobie chodzi i tak dalej. Nagle jest sygnalizacja pożaru czy dymu, tak? Klapy, które mamy tutaj na zejściu na poziom poniżej się zamykają, otwierają się klapy PPOŻ wentylatorów dymiających i całe powietrze ze strefy, gdzie istnieje pożar, wyciągamy na zewnątrz przez właśnie te wentylatory dymiające. One są na antresoli, ale potem jest wyrzut je przez dach na zewnątrz. Co mam, tak? Czyli tu mamy antresolę, tu pokażemy.